Cześć, witam serdecznie na kolejnym filmie. Jak widzicie po tytule, e, to będzie ciekawy materiał o dużych kleniach, o przynętach, o ich podawaniu i prowadzeniu, więc nie przedłużam i zapraszam na film. Jak już wiecie, e, lubię łowić e, duże klenie i duże bolenie. E, W tamtym roku w końcu znalazłem idealną alternatywę, żeby łowić obydwa te gatunki jedną wędką i jednym rodzajem przynęt. Mowa tutaj o woblerach typu Walk the Dog, czyli o tak zwanych topwaterach. Przynętę prowadzimy po powierzchni tak jak smużaka, z tą różnicą, że woblera typu Walk the Dog podszarpujemy szczytówką. Przy szarpnięciach skręca, wobler skręca w prawo lub w lewo, imitując przy tym chorą uklejkę. Brania na topki są mega agresywne i bardzo widowiskowe, takie jak najbardziej lubię. Kurwa, nie. Jest. Jest, bolo teraz chyba. Wow. Albo duży klenior, ale wciągnął to, ja pierdzielę. To było dobre. Bolo? Nie, kleń. Ja pierdzielę, ale to wciągnął i to duża klucha. Ło, chodź tu. Albo się tak dziwnie zapiął, ale nie, no duży jest, chodź tu. Duża klucha. No, grubo. Chodź tutaj.
Fajna ryba. O, fajny, gruby kleń. Chodź tu. Ło, ho, ho, ponad pięć dyszek, jak złoto. Ło, ale klenior. Pięknie, ale klenior. Chodź tutaj. Grubo. Grubo. O, piękny kleń. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. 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 Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. O, piękny. pięćdziesiąt plus będzie. Chodź tu. Patrz jaki luj. Patrz jaki luj. <laughs> Jaki klenior. Ładny kaban. Ja pierdzielę. Zobaczcie, jak jest nażarty. Strasznie gruba klucha. Ja. Na wypasie. Wobler Daniela Zaręby. Generalnie to dzisiaj łowię bolenie, ale no boleni nie widać. Ale za to biorą klenie. Trochę mi to nie pasuje. No ale nic nie zrobię. Mam jeszcze z godzinę łowienia i będę musiał uciekać. Kleń pięćdziesiąt jeden centymetrów. Patrz jaki grubas. Wraca do wody. Patrz jaki kabanos. I ja pierdzielę. Gruba świnka. Uciekaj. Poszedł. San jest bardzo płytką rzeką, bogatą w rośliny wodne, co utrudnia w okresie letnim łowienie na standardowe woblery boleniowe. Dlatego właśnie smużak i topki są bardzo skuteczne i łatwo jest je poprowadzić na takiej płytkiej wodzie. O kurwa, co jest? Ja pier... O, o, ładny kleń, ładny kleń. Ja pierdzielę. Ale fajne branie. Ło, to jest piękny kleń. Chodź tu. Właśnie. Takie ryby się łowi nad Sanem. Można. Można. Pięćdziesiątka. Ale ładny. Dobra. To idziemy, zrobimy zdjęcie. I zaraz wraca do wody. Walnął na banana od Michała.
No i takie właśnie klenie można z powodzeniem na Sanie łowić nie tylko na smużaki, ale też na topwatery. No i taka pięćdziesiątka. No chudy trochę, no co zrobię. Jest koniec lata. Słabo najedzony, poszedł pięknie. Do łowienia y, woblerami y, typu Walk the Dog używam szybkiego, krótkiego kija, y, którym można szybko szarpać woblera po powierzchni, y, a cienką plecionką można daleko rzucić. Jak wiadomo, klenie są płochliwe, więc rzuty odgrywają tutaj y, też kluczową rolę. Niektóre ryby y, często też są łowione przy standardowym boleniowaniu y, i nie pogardzą nawet y, przynętami o długości dziewięć do dziesięciu centymetrów. Jest, siedzi. Za kamienia. No, ale to chyba kleń. Kleń, ale mały. Myślałem, że większy jest. Tak? Czy to pstrąg? Pstrąg. Pstrąg na topwatera. Tego jeszcze nie grali. <laughs> Czekaj, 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 czekaj. Chodź, chodź, chodź. Stój, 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 stój. Dobra, wypiął się. Nie będę się po raz kolejny rozgadywał o sprzęcie. Wszystko, co chcecie wiedzieć, znajdziecie w opisie filmu, także odsyłam Was w to miejsce.
Tutaj mamy cały ten brzeg taki zajebisty, że wszędzie nad wodą wiszą drzewa. No i te klenie elegancko się tutaj ustawiają. Na dodatek tutaj mają cień aż do dwunastej w południe. No do dwunastej może nie, ale do dziesiątej, jedenastej. I sobie właśnie wciągają wszystko, co spada z tych drzew do wody. Dlatego idę sobie właśnie środkiem tutaj i rzucam aż pod same trawy, pod gałęzie. No i klenie duże wyjeżdżają od czasu do czasu. Fuck. Jest, siedzi. Wow. Kleń, ale bolo został. Ja, bolo tu płynie, a kleń zaatakował. Ja pierdzielę. Grubo. Bolo, bolo płynął za przynętą, ale kleń był pierwszy. Ja pierdzielę. Patrz, jaka klucha. O, to jest to fajna ryba. No, taka pięćdziesiąta. Na banana. O, tam widzę jeszcze dwa takie odprowadziły. Ale grubo. Ło. Dobra. A temu zrobimy zdjęcie. Taki klenik z Sanu. Myślę, że coś koło pięćdziesięciu centymetrów. I wypuszczamy. Kleni standardowo szukam pod nawisami drzew, ale biorą e, też na szybkiej, otwartej wodzie, na przykład na płaniach. <clears throat> Często zbierają coś z powierzchni, więc e, łatwo jest je zlokalizować i skutecznie skusić do brania. Nie. Kleń. O, duży. O, duża klucha. Duży, chodź. Piękny. O, ładny klamot. Chodź tutaj. Ja pierdzielę, jaki klenior. Chodź, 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 chodź. Ale klenior. Ja pierdzielę.
Ale byczek. O, fuck. No. O, jaki, jaki grubas. Patrzcie się. pięćdziesiąt plus. Na Michała Banana. Ja pierdziel, ale ryba za... O, taka klucha. Patrzcie. Pięć dyszek. Pięć dyszek. O, jaka maszyna. Poszedł. Jest. Siedzi w końcu. Bolo albo, du albo duży kleń. Kleń chyba duży. Słabo walczy. Może być klenior. No. Kleks? Kleń, no. Duży kleń. O, to jest piękna rybka. Pięćdziesiąta, tak? No, pięćdziesiąta. Fajny kleks. Fajny. Ło. No, to jest, to jest grubas. Patrzcie się, jaki grubas. Ja p***a klucha, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. O, gruba. Piękna kluseczka. No, z pięćdziesiąt plus. Fajna ryba, zrobimy szybko zdjęcie. I do wody. Ale grubas, ja pierdzielę. I taki bolo, taki klenior. pięćdziesiąt trzy centymetry. Wraca do wody. Fajna ryba. Uciekaj. Poszedł. Pięknie.
Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.